Noż kurwa mać, to nie macie jakiegoś sznura?
Nie nerwowo. Stry ma jakąś linkę holowniczą.
Nie ma takiej opcji. No gnij ten drut, debilu!
Już no nie chcę się giąć, kurwa!
Ty ponoć na siłce dwieście na klatę wyciskasz, a druta zgiąć nie potrafisz?
Ha! dwieście? dwieście do razy konia wali w tygodniu.
Ty zapierdalaj po tę linkę, koniu, kurwa!
Powiedziałem, nie ma takiej opcji!
Ty to może by go porąbać, co?
Czym?
Gównem psim!
Nie ma nic, siekiery nic żeśmy nie wzięli.
Ale z was osiedlowe chujopląty! To popierdalaj po tą linkę, koniu! A ty, a ty kupisz mi nową, oryginalną.
No i chuj.
Na trzy. Raz. No i co?